Ubiegłe ćwierćwiecze.
Agresywność.
Szanowni towarzysze.
Ma miejsce w każdym podręczniku historii Polski. Stan wojenny, który wprowadził, podzielił Polaków. Miał pełnię władzy, by kilka lat później dobrowolnie ją oddać, z dyktatury przejść do demokracji. Jaki jest klucz do Jaruzelskiego? Jacy ludzie i jakie wydarzenia uczyniły go tym, kim jest?
Gdyby napisał dobry scenarzysta materiał do filmu, to to jest hollywoodzki materiał, to jest potencjał oscarowy.
Wychował się pan w domu, w którym dominowały nastroje antyrosyjskie.
Tak jest, tak. W takim domu byłem wychowywany od najmłodszych lat. I nie tylko w domu, ale poprzez lektury. Wtedy przede wszystkim się czytało to, co najbardziej pobudzało uczucia patriotyczne i tym samym właściwie antyrosyjskie czy antyradzieckie, bo to w jakimś sposób było tożsame. Kult dziadka, który był powstańcem styczniowym, był skazany na 12 lat w Syberii, 8 lat odbył, była amnestia. Ojciec był ochotnikiem w wojnie 20 roku, w takim słynnym oddziale Zagończyka Feliksa Jaworskiego. Pamiętano, że w czasie wojny 20 roku mój dziadek, ale po kądzieli, tak to nazwijmy, ojciec mojej matki w ostatniej chwili uniknął szubienicy. Oddział jakiejś kawalerii polskiej przyjechał i go uwolnił. Także byłem naładowany tą, powiedziałbym, antyrosyjskością, a tym bardziej antyradzieckością, tym antybolszewizmem. To się stopniowo jeszcze ugruntowywało poprzez różnego rodzaju rozmowy, lektury, kontakty. No i znalazło jeszcze dalszy rozwój w czasie nauki w gimnazjum Księży Marianów na Bielanach pod Warszawą.
Ono było bliskie myśli narodowej.
Generalnie rzecz biorąc tak, nauczyciele, wychowawcy, to się wyczuwało, mieli nastawienie endeckie, prawicowe.
Zresztą to cechowało również większość uczniów, którzy pochodzili jednak z rodzin w ten sposób ukształtowanych. Ale jednocześnie ja pamiętam, że ówczesne władze, rząd bardzo respektowały, bardzo wymagały właściwie od szkół przestrzegania zasad, które w danym momencie narzucał ten system.
Nowy system sanacyjny, początkowo dosyć powszechnie przez ludzi akceptowany, ale z czasem mający coraz większe kłopoty ze społeczną akceptacją, szukał legitymizacji władzy w swojej historycznej zasłudze. Dlatego rządzimy, dlatego bierzemy na swoje barki ciężar odpowiedzialności za Polskę, że myśmy tą Polskę swoją krwią wywalczyli.
Pamiętam cały czas bardzo uroczyście obchodzone imieniny prezydenta. Dzień wolny od nauki, jakieś akademie, jakieś śpiewy, prawda, i tak dalej. No, śmierć Piłsudskiego, bardzo wstrząsające dla nas wszystkich wrażenie. Odbywaliśmy wycieczkę do Krakowa. Woziłem na taczkach, jak moi koledzy, ziemię, piasek na kopiec Piłsudskiego. Na lekcjach śpiewu śpiewało się: jedzie, jedzie na kasztance, siwy strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. No i między innymi o następcy marszałek Śmigły Rydz, nasz drogi, dzielny wódz. Gdy każe, pójdziem z nim, na jeźdźców tłuc. Nikt nam nie zrobi nic, nikt nam nie weźmie nic, bo z nami śmigły, śmigły, śmigły Rydz. Kiedy zmarł marszałek Józef Piłsudski, to też oficjalnie była taka lekcja śpiewu i zapamiętałem sobie takie słowa: to nieprawda, że ciebie już nie ma, to nieprawda, że jesteś już w grobie, płacze cała polska ziemia, cała polska ziemia w żałobie. Ale jednocześnie pokątnie na korytarzach, w miejscach, nazwijmy to ustępowych, uczniowie, zwłaszcza starszych klas, śpiewali zupełnie coś innego. Zmarł Biedaczewska na ciężką cholerę, wczoraj marszałek dziś trup i nie pomógł mu wyjazd na Maderę, dziś zimny kryje go grób. Płaczą już po nim parszywe żydziska, sanacja tonie we łzach. Dalej nie pamiętam, ale chyba wystarczy.
W 1938 roku jesienią, kiedy Hitler dokonywał zaboru Czechosłowacji, Polska wróciła na Zaolzie. Takim powszechnym zachowaniem w tym czasie były patriotyczne wycieczki na Zaolzie. Pielgrzymowano na to Zaolzie powszechnie, no ale zwłaszcza tam jeździły wycieczki szkolne i wracały pełne takiej właśnie narodowej dumy, że Polska jest wielka, Polska jest silna, Polska jest mocarna.
Rokrocznie gimnazjum, myślę, że inne gimnazja też, Odbywały takie wycieczki do różnych miejsc historycznych, ważnych z punktu widzenia naszej tradycji. Myśmy takie wycieczki również mieli za sobą. Pamiętam, była wycieczka do Krakowa, wycieczka do Sandomierza, wycieczka gdzieś tam w Beskidy i wycieczka, to zapamiętałem szczególnie, na Zaolzie. Na Zaolzie w maju 1939 roku, gdzie pojechaliśmy tam napełnieni dumą, jak to nasz dzielny żołnierz to Zaolzie przywrócił ojczyźnie.
Do gimnazjum chodziły dzieci z rodzin ziemiańskich, prawda? Czy chodziły dzieci z rodzin robotniczych?
Dominowali synowie, w tym ziemiańskich, urzędniczych, oficerskich. Niewielki procent młodzieży biedniejszej. I charakterystyczne było to, że oni mieli znacznie mniejsze, niższe czesne. O ile na przykład moi rodzice w roku 1938-1909 płacili 250 zł za mój pobyt w gimnazjum, łącznie oczywiście z internatem, co oznaczało więcej niż dwie pensje robotnicze. Także inni z kolei no, prawdopodobnie płacili mniej, to już decydowali o tym przełożeni. I tutaj taka może znów ciekawostka. Ja chodziłem do jednej klasy z Tadeuszem Gajcem, słynnym poetą, prawda? On się wtedy nazywał Gajc, nazwisko później sobie zmienił na Gajcy. Nieskromnie powiem, byliśmy dwaj najlepszymi polonistami w klasie, o czym mówił zresztą nasz profesor polonista po wojnie, napisał nawet o tym. Była taka trochę rywalizacja. On należał do tych uczniów właśnie chyba uboższych. On nie mieszkał w internacie, a na Marymoncie blisko. Jego wiem, że matka była położną, ojciec robotnikiem. I on na pewno mniejsze czesne jego rodzice uiszczali. Ale to myślę, że dobrze świadczy w sumie o gimnazjum, że no, starało się jednak i sięgnąć do tych młodych, zdolnych ludzi, których nie stać byłoby na opłacanie całości tego czesnego i że no, to było jakieś jednak mimo wszystko zrównanie stanów, tak bym powiedział.
Jak pan odczuł upadek Polski w 1939 roku, we wrześniu? Czy to był szok?
Szok podwójny, no bo przez sam fakt, że Polska, że ojczyzna, że państwo wskrzeszone po 120-kilkuletniej niewoli, co było zawsze przecież jakąś wielką, wielką sprawą w nauczaniu, w myśleniu, tradycja rodzinna, dziadek, ojciec i tak dalej, A więc państwo jako wielka, wielka wartość, wtedy odczuwana szczególnie, bo przecież jeszcze nie tak wiele lat upłynęło od odzyskania niepodległości. A drugim elementem, który złożył się na to, że można powiedzieć szok, to było jednak wpajanie nam pewnej iluzji. Polska jest mocarstwem. Ja już tutaj wspominałem, prawda, wkroczenie na Zaolzie, ultimatum dla Litwy w 1938 roku, niemalże w przeddzień tej napaści, kiedy już było wiadomo, że stoimy wobec najbardziej trudnego, trudnego wyzwania. Te wszystkie takie dość czupurne wypowiedzi, które staram się rozumieć w tym sensie, że trzeba było ten duch narodzie umacniać, ale jednocześnie to tworzyło w nas przekonanie. Za kilka dni będziemy w Berlinie na przykład. No, sojusznicy zachodni oczywiście od razu pomogą.
To jest właśnie taki ogromny szok, który tych ludzi spotkał, zwłaszcza tych ludzi młodych, którym się wydawało, że Polska jest na zawsze, a tu nagle Polska w kilka tygodni się rozsypała, wydawałoby się w sposób no, straszny.
A po 1939 pańska rodzina została skazana na tułaczkę. Uciekliście najpierw na Litwę, a potem...
I przyszedł czerwiec 1941 roku, bębnie jeden do drzwi, wchodzi trzech dżentelmenów, dwóch w mundurach ze sztykami, jeden cywil, Litwin, no i odczytują dokument, z którego wynika, że jestem deportowany. No to niewiele rzeczy miałem ze sobą, samochód ciężarowy i tam już była matka i ojciec, byli i siostra. Zawieziono nas na stację Wyłkowyski, takie miasto na Litwie, i tam rozdzielono nas z ojcem. Ojca wzięto do innego pociągu, bo myśmy byli deportowani, ojciec był aresztowany i został skierowany do łagru w Krasnojarskim kraju. Przebywał tam gdzieś do stycznia 1942 roku, bo w wyniku potem amnestii wobec Polaków po umowie Sikorski-Majski, no, wobec nas stosowano różnego rodzaju ulgi. Myśmy też to odczuli na Syberii. Ojciec został zwolniony, ale był tak wycieńczony. Był w ogóle mężczyzną takim mocnej budowy, prawie że tęgim, a wyszedł szkielet. No i wkrótce zmarł.
Tam przecież jesień następuje już właściwie w sierpniu, wrześniu. Już zamarza rzeka, już nie mówiąc o późniejszych miesiącach, dochodzi mróz do 50 i więcej stopni. Praca w tej tajdze, głęboki śnieg, kilka kilometrów trzeba było iść do tego miejsca. Bardzo trudne, ale wie pan, młodość grzeje. Ja dzisiaj to wspominam oczywiście bez jakiejś tam wielkiej satysfakcji, ale z drugiej strony bez takiego jakiegoś cierpiętniczego narzekania. No, to jakiś życiowy hart. A bardzo istotne to, o czym ja już wielokrotnie już mówiłem, że tam poznałem po raz pierwszy w życiu zwykłego, prostego człowieka Rosjanina, Sybiraka. A Sybirak to szczególna kategoria ludzi. Przede wszystkim hartował ich ten klimat, a po drugie duża część ich wywodziła się z rodzin zesłańców, jeszcze z czasów carskich. Więc myśmy z ich strony spotykali się z dużym zrozumieniem, życzliwością, co było bardzo wtedy ważne. Po zawarciu umowy Sikorski-Majski byliśmy wezwani do NKWD, no, gdzie powiedziano nam, że teraz nasz status się zmienia, że możemy zmienić miejsce zamieszkania, możemy znaleźć jakąś pracę, która by bardziej odpowiadała. Chciałem się dostać do armii Andersa. W Bijsku był tylko mąż zaufania. Jak pamiętam, był to pan Żółtowski, nawet hrabia zdaje się. No i parę tam osób, które mu go wspierały. No i ja i kilku innych, zresztą kilku innych, którzy potem stali się generałami w Ludowym Wojsku Polskim. Staraliśmy się dostać, a wtedy nam powiedziano, nie, już panowie, teraz trzeba zaczekać, bo armia się ewakuuje. Przyjmujemy tylko takich, którzy mają ze sobą jakąś służbę wojskową. Myśmy z natury wieku jej nie mieli. No i tak czekaliśmy aż do 1943 roku.
Kto trafił do Berlinga? Ten, kto się spóźnił do Andersa. Dłużej go przytrzymano w obozie, w łagrze, nie zgodziły się miejscowe władze, bo był tam potrzebny w miejscowym kołchozie albo był wręcz nieprawomyślny. Nie chciano go puścić do polskiej armii, której zresztą nie ufano. No właśnie tego, kogo Sowieci przytrzymali dłużej, ten nie zdążył do Andersa, znalazł się i u Berlinga. No metryka też oczywiście decydowała, bo do Berlinga trafili też ci względnie młodsi.
Jak pan otrzymał propozycję wstąpienia do Armii Kościuszkowskiej, to nie było wątpliwości, że to jest jakieś gorsze wojsko, inne wojsko. To szło się chętnie, z dumą.
Nie, no ja nie pisałem propozycji, ja sam o to zabiegałem, prawda? Ja sam się zgłosiłem, nawet pierwszym, ja się zgłosiłem w maju.
Ale wtedy dopiero formowała się jedna dywizja, oni też nie mieli aż takiego dużego zapotrzebowania, mnie odłożono do lipca. Ja dopiero w lipcu trafiłem od razu do tej szkoły oficerskiej. Więc i potem front bardzo zbliża ludzi różnych narodowości. Ja nigdy nie zapomnę swojego dowódcy pułku, pułkownika Antoniego Szabelskiego z Leningradu. Polskie pochodzenie, no ale jak już dokładnie, prawda, osadzony w tamtym systemie i w rosyjskiej kulturze. Ale wspaniały oficer, odważny, kulturalny. To był też ten etap naszej drogi, na której coraz bardziej utożsamialiśmy się i z tą armią, i z tym celem, który ta armia, którą przed tą armią stawiano. No, wtedy był cel właściwie jeden, walczyć z Niemcami. I wszelkie inne jakieś kwestie schodziły na drugi plan. Tym coraz bardziej dojrzewała świadomość, że dla nas rzeczą bezcenną są ziemie zachodnie. Są ziemie zachodnie. I jedynie w tym sojuszu, jedynie w tej armii istnieje szansa, żeby te ziemie zostały wcielone do Polski.
Pan wiedział, że Polska, którą odzyskacie, będzie już inną Polską społecznie.
Dojrzewanie do świadomości, że to musi być inna Polska, nastąpiło wcześniej. Już we wrześniu 1939 roku, oczywiście w inny sposób i pod innym kątem, ale potępiane były rządy sanacji. W szkole oficerskiej to było jeszcze dobitniej akcentowane, już powiedzmy z pewnym również zaznaczeniem i spraw społecznych, że musi być reforma rolna, muszą być takie reformy, które bardziej tą sprawiedliwość społeczną zrealizują. Ojciec pochodził z Podlasia, urodził się na Podlasiu, też w majątku Ruś Stara, którym gospodarował później jego brat. I ożenił się z moją matką, która pochodziła z tegoż właśnie Podlasia, z majątku Trzeciny, który był własnością jej rodziców. Kiedy miałem 2 lata, to rodzice się przeprowadzili właśnie do tych Trzecin. I kiedy zakończyła się wojna, ja nie pojechałem tam, bo przecież wiedziałem, że tak, nie pojechałem do Trzecin, bo siostra, która przyjechała z Syberii, wróciła z Syberii z matką w 1946 roku, pojechała tam i napisała do mnie list: nie przyjeżdżaj tam, bo tylko cię serce rozboli.
Do Trzecin pan nie pojechał.
Nic nie zostało. Wszystko spalone doszczętnie, do dna.
Trzeciny zostały sparcelowane i rozdane w reformie rolnej.
Tak, oddane reformie rolnej. No, ale pewnego razu, jakieś kilka lat temu, ja jadąc w kierunku Augustowa, nawet z żoną, jakaś tam uroczystość była rodzinna, no prawie po drodze zajedziemy tam jednak. I wie pan, gdyby nie te rzeczy, które zapamiętałem z dzieciństwa, rzeka, nieduża rzeka, Brok się nazywa, wpada do Bugu, i taka skarpa za naszym dworem, z której ja jeżdżałem na sankach w zimie, to w ogóle tego nie poznał. Nic z tego nie ma. Natomiast w tym miejscu powstały piękne domy, wille faktycznie. Tych byłych fornali,
U pana na dworze pracowali.
którzy tę ziemię dostali. Podjechaliśmy tam i no, otoczyli mnie tam oczywiście ludzie, no bo poznali generała w ciemnych okularach, nie tego Wojtusia, który miał 16 lat, tego panicza, któremu się tam kłaniali. No a ja tak z pamięci, pamiętając nazwiska tych pracowników, kto z państwa jest z rodziny X, Y, Z, prawda, i tak dalej. No to mówię, ja, ja, ja. No i odezwał się jeden, ja jestem synem Władysława Ogrodnika, był nazwisko Ogrodnik, bo był furmanem. Uczył mnie jeździć konno zresztą. Bardzo fajny facet. Może pan generał, państwo zajdą do mnie. Wchodzę, willa. Większa i ładniejsza od mojego domu, w którym mieszkam. Jako wieloletni minister, premier, prezydent i tak dalej. Nie narzekam zresztą, ale właśnie to też jest jakaś miara i w tej kategorii, jak się ten kraj zmienił, prawda? I ja to od tej strony czuję pewną satysfakcję.
Tu nastąpiło takie przewartościowanie pana myślenia od wychowanka księży Marianów po człowieka, który akceptuje nową Polskę i w niej widzi przyszłość.
To był okres, w którym bardzo intensywnie wzbogaca się różnego rodzaju doświadczenia, przemyślenia i tak dalej. Dla mnie to pod tym względem był bardzo ważny okres. Ale ja przecież nie wstąpiłem od razu do partii, dopiero w 1947 roku. Tym bardziej, że wówczas ta partia i ta Polska miała mieć inny charakter. Polska droga do socjalizmu Gomułki, za którą potem on zapłacił zresztą, prawda? Więc to było też stopniowe adaptowanie się do tego nowego ustroju, który no nie był tak całkowicie oddalony od tych naszych młodzieńczych marzeń.
Świat pękł potwornie. Tak jak powiedział Churchill, od Triestu po Szczecin została nad Europą zaciągnięta żelazna kurtyna. I ta żelazna kurtyna podzieliła nie tylko kontynent, ale ona też podzieliła społeczeństwo. I to tak, o ile niedaleko było, czy bardzo blisko było temu żołnierzowi, czy nawet oficerowi od Berlinga i Andersa w roku 42, 43, tak potem to się już bardzo rozjeżdżało i te życiorysy zostały tą żelazną kurtyną podzielone.
W liście, który napisałem do matki i siostry bezpośrednio po zakończeniu wojny, w okolicach Berlina, No, opisuję tam sytuację, satysfakcję, że mogłem być na gruzach Berlina, pomścić Warszawę. No, były takie patetyczne zwroty, ale jednocześnie wiele rzeczy, które dzieje się w Polsce, ja ich nie rozumiem. No, w domyśle ja się z nimi nie godzę, ale trzeba służyć takiej Polsce, jaka ona realnie jest i jakich ofiar od nas by nie wymagała. I mnie się wydaje, mówiąc nieskromnie, że ja tej dewizie byłem wierny.
To jest też bardzo fascynujące, jak to pokolenie, część tego pokolenia Kolumbów wlała się w te kolejny PRL-u i zaczęła przypominać już takie parowozy, które jadą nie tam, gdzie chcą, tylko tam, gdzie szyny prowadzą.
I wreszcie takim bardzo ważnym etapem mojego, nazwijmy to politycznego dojrzewania, był okres, kiedy uczęszczałem na zajęcia tak zwanego wojsk WIML-u, Wieczorowy Uniwersytet Marksizmu-Leninizmu. No i jako jeden z wyróżniających się oficerów zostałem skierowany. Chcę panu powiedzieć, jacy byli wykładowcy. Brus, Baczko, Bauman, Szaf, Turlejska, Daniszewski. Większość z nich potem stało się najbardziej kontestujący ten system.
Rewizjonistami
Ale oni mnie to zaszczepiali wtedy. A byli to ludzie wielkiej klasy naukowej.
Generał jest państwowcem. Ja myślę, że on jest ukształtowany w ten sposób, że jest państwowcem. Ja oczywiście <clears throat> nie chcę psychologizować, ale jak obserwuję jego wypowiedzi w ostatnich już 20 latach, kiedy nie pełni żadnych urzędów, to proszę zważyć, jak bardzo one są ciągle państwowe, nawet może czasami nadmiernie oficjalne, ale bardzo powściągliwe i w istocie pozbawione takich politycznych skłonności. Znaczy on jest gotów, oczywiście z większą sympatią wspiera ludzi, nazwijmy to, ze swojego obozu, ale on nie odmawia również wsparcia dla prezydenta Komorowskiego, czy potrafi docenić prezydenta czy przewodniczącego Wałęsę, bo bardziej pewno w tej roli go wspomina. Także nie, no jest... Ja myślę, że to jest po pierwsze jego osobowość, po drugie to jest jednak jego pochodzenie i wychowanie. No to jest także rodzaj oficerskiej szkoły, którą przeszedł.
Zastanawiam się, co bardziej pana ukształtowało, czy wychowanie w gimnazjum, czy też wychowanie wumlowskie. Pan tak, jak to teraz ocenia?
No każda cegiełka w ludzkim życiu, w ludzkim wychowaniu jest ważna.